Сьогодні ми приїхали до Міністерства науки і вищої освіти Республіки Польща для того, щоб поговорити з віце-міністром науки і вищої освіти, паном професором Анджеєм Шептицьким. Будемо сьогодні розмовляти з ним українською мовою і обговоримо питання змін в законодавстві, яке відбулося в 2025 році, і згідно з яким вступники зараз мають подавати більше документів і підтверджувати знання мови викладання мінімум на Б2 при вступі в університет. Поговоримо про те, чому так сталося, чому ці зміни увійшли в життя, як за. Teraz rostupać i na ziemi, stypnikiem, ta, się robić tym, kto zakończy szkołę w Polsce. Chodzimy. Dobry dzień. Dobry dzień. Panie wiceministrze, może kilka słów pro was rozkazyć pro sobie, czym wy się? Dobry dzień, Andrzej Szeptycki, zastępnik ministra nauki i wyższej oswity Polszczy w Ministerstwie. Ja odpowiadam za międzynarodową współpracę. Ja jestem także profesorem na fakultety politycznych nauk, ta międzynarodowych studiów Warszawskiego Uniwersytetu. Ми сьогодні з нами знаходимося в Міністерстві науки і вищої освіти Польщі, а розмовляємо українською мовою. Як це сталося, коли почалася ваша пригода з українською мовою? О, це вже багато років. Це і питання сімейних зв'язків, і також професійної діяльності. Які інші іноземні мови ви знаєте? Англійською розмовляю, французькою, трішки також російською, ну не дуже. Сьогодні ми будемо розмовляти про ті зміни, які наступили в Польщі цього року, зміни в законодавстві щодо рекрутації іноземців. Кажіть, будь ласка, що змінилося і з чим пов'язані ці зміни? Польщі ще при попередньому уряді до 2023 року в нас був так званий візовий скандал, тобто люди, які незаконно отримували візи, і пізніше приїжджали до. do Polski, do Europejskiego Sojuszu. I w tym roku w nas był przyjęty nowy, wizowy zakon. Jego główna meta to obniżenie tych problemów, ja których już wspomniałem. I ten zakon stosuje się osobliwo dla studentów z międzynarodowych krajów, jak i poza jest od młodych ludzi, jaki chcą od e, nauczać się w Polsce, wymahajec się żeby oni składali dokument, jaki potwierdza, że wony zakończyli średnią szkołę, żeby oni sklali e, ispyt w tym wuzie, gdzie chcą nauczać się, a także żeby w nich była oficjalna posfitka znania mowy na jakiej w nich tu e, budut pary na równi B2. Тому ж давайте порівняємо, якщо наприклад вступник має громадянство Євросоюзу будь-якої країни Євросоюзу, школу закінчив в Євросоюзі. Чи для нього щось змінюється? Ні, тому що громадянин ЄС східно з. Zakonom e, Polszczy Polski, ma zgodno z zakonami także Europejskiego Sojuszu, e, w takie same prawa jak w krajach Polski. To e, naiwni e, polskich zakonów e, nie można robić różnicy między chromadianami Polski, a chromadianami innych krajów Europejskiego Sojuszu. А якщо ми говоримо за вступників з України, з заступників, які мають українське громадянство, тут ми маємо дві категорії молоді. Частина вступників в Польщі закінчує ліцей або технікум, складає польську матуру, а частина вступників закінчує школу в Україні і приносить документи українські про освіту. Як будуть в цих двох групах виглядати вступні вимоги, якщо хтось, громадянин України, літві Китаю? Zakończył w, w, w Polsce szkołę, średnią szkołę, w ma szkoł, szkoł, polska matura, to tutaj ten zakon, jaki ja schaduję mm -hmm. wizowy, so w tej sytuacji nie stosuje się. Co do obywatelstwa Litwy, on się w ogóle nie stosuje, tak, obywatel tak. nie jest, ale mają na uwadze, że w ogóle, jeśli obcym zalecił w Polsce średnią szkołę, to po prostu wizowy zakon tutaj nie stosuje się. Krapka. Co do chromadian Ukrainy, to tutaj trzeba mieć na uwadze, że w ogóle, żeby wjechać na terytorium Polski do trzech miesięcy, w ogóle Ukraińcom wiza niepotrzebna. potrzebna. Tak. To pierwszy punkt. To przykład wielka różnica między chromadianami tak. Ukrainy ta Białorusi. Drugie, jeżeli jakie krainy, jakie się poza meżami jest, my przecież nie na np. Wielka Brytania, Kitaj czy Ukraina, jakich świadectwa z średniej szkoły Polska automatycznie widznieje. To, to wymogę, jako jest cię wymocha, jest chaduwał, co trzeba potwierdzić. Co robić w Polsce, nacjonalne agencja akademicko NAWA, to, to Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej. Tutaj także jeszcze raz, jeśli mówimy o Ukrainy, jak i nauczali się w Ukrainie, nie ma tego obowiązku potwierdzenia nawoju świadectwa e, z średniej szkoły. My to świadectwo, jak Polska, w ramkach rekrutacji niezemnych studentów automatycznie wyznajemy. Zaleszając ostatni obowiązek, jaki stosuje się wszystkich innozemnych studentów, e, c. potwierdzenie znania mowy, e, jaką młoda ludyna będzie nauczać się w Polsce, na poziomie B2. Kasia, proszę, a czy od kto składał w Polsi maturę, uniwersytet, Може вимагати додаткового сертифікату Б2, бо є розпорядження міністра, в рамках якого, якщо ми хочемо отримати ужедове знайомості язика польського капольського -ко копцеку, тобто урядовий такий панськовий сертифікат, то здана в Польщі матура це Б 1 Ці вимоги, про які ми говоримо у рамках нового візового закону, вони не стосуються цих. młodych ludzi, jaki nauczyli ja u Polsce. My znamy, że są mhm. jaki WUZY, i tut, no dyplomatyczno kazać, czy pytając, się, ma, być robić i jak cze napisano w zakonie, co no tak bywaje. Mhm. Wszystkich taki jest rozporządzenie ministra, jakie wyschadłuje, ale także na naszej webstronie jest oficjalne komunikat z początku sierpnia i tam mhm. czytko napisano, że Ці документи, передбачені візовим законом, вони не стосуються людей, які навчалися, які живуть вже декілька років, а мабуть, більш, у Польщі. Але університет має таке право, якщо хоче вимагати, якщо в рамах свого регламенту вступу, наприклад, прийме таку постанову у рамках своєї автономії, є деякі університети. jaki e, na przykład medyczny studi, tak. e, jaki dalsno od e, inozyjczych, w tych, którzy nauczaлись się wcześniej w Polsce, wymagają e, określonych dokumentów. Tj. jest inny, e, skazem, spisok dla chromadjan Polszczy, a inny spisok dla inozemców. Ale jeszcze raz chcę podkreślić, że nie jest powiązane z nowym e, wizowym zakonom, Тут немає, можна сказати, жодної вже відповідальності Міністерства e, науки та вищої освіти чи Міністерства закордонних справ. Це є автономне рішення цього чи іншого вуза. А mm -hmm. скажіть, будь ласка, e, спершу був проєкт, e, в якому було прописано, що університети зможуть перевіряти рівень знання іноземної мови, а пізніше університети втратили таку можливість. З чим це пов'язано? Бо зараз ми маємо лише два сертифікати, які вони можуть приймати в рамах вступної кампанії. Це питання обговорювалося вперше у рамках консультації цього розпорядження. Ми там отримали дуже багато пропозицій, які деякі йшли в іншу сторону, інші вдруге. Ну no, дуже тяжко все це було якось походити. А пізніше ми це обговорювали також з нашим МЗТС в кінці кінців. рішення про деталі цього розпорядження було прийнято Postyjnym komitetom Kabinetów Ministrów, co jest naszego urzędu, który faktycznie hotuje zasiedania Kabinetu Ministrów, i zgodnie z rozwiązaniem tego Postyjnego Komitetu Kabinetów Ministrów, z mowy nauczania, prowadzone wózami, nie były dołączone do tego nowego rozporadzenia. Kolejna przyczyna tego, e, my naprawdę chcemy, żeby ludzie, którzy w nas nauczyli się, ja, żeby oni dobrze znali e, mowę, jaką oni tutaj e, nauczają ja. się, a do dzisiaj bywały wypadki, ja to mogę potwierdzić, będąc także wykładaczem w Uniwersytetu, Uniwersytecie, że po prostu przyjeżdżają studenci, którzy Не володіють на відповідному рівні так польською, як і англійською мовою. І це ну, також великий виклик для, для вчителі. І тому у рамках цього документу, про який ми говоримо, ми вимагаємо офіційних сертифікатів, а не тільки таких внутрішніх, якщо можна сказати, іспитів. Powiedz, proszę, czy dalej idą konsultacje, czy możliwe, może coś się zmieni, czy już, jakby, скоży, w następnym roku, nas znowu czekają tylko dwa certyfikaty dla wstępnych? Można mówić o teraźniejszą sytuację. <grystanski> Znajecie w politycznym życiu rok to bardzo długo, a na dzisiejszy dzień, jak powiedział wasz pierwszy prezydent, mamy, co mamy, i my nie przewidujemy w następnej żadnej pracy, żeby coś My cały proces związany z wprowadzeniem nowego wizowego zakonu ta powiązanych dokumentów, my z powodzeniem Teraz, myślę, trzeba poczekać, aż zakończy się e, rekrutacja na następny rok 2025-2026. I wtedy będzie możliwość bardziej detalicznie o tym mówić. Бо тут ще є така проблема, що частина вступників раніше могла, наприклад, онлайн підтвердити знання мови при університеті. А зараз вона має приїхати до Польщі. Деякі, наприклад, з України ще можуть проїхати, але є країни, які мають робити візу спеціально, щоб приїхати, наприклад, хтось з Білорусі. Бо державні іспити вони проходять за кордоном, але не в усіх країнах. Більшість все ж таки це в Польщі. А іспити ТЕЛК теж на території ЄС, і на жаль, далі ще ну не йдуть. Ця сертифікація наразі діє тільки в рамках території Євросоюзу. Як буде з цим? Якщо хтось хоче вчитися в Польщі, чи не буде так, що зменшиться кількість вступників за кордоном? Сама велика група іноземних студентів в Польщі це українці. І так як ви правильно сказали, тут великої проблеми немає. В цьому смислі, що до Польщі, якщо в когось є біометричний паспорт, то можна тоді e, без жодних проблем m, тут, e, m, приїхати. А щодо інших країн, які ви сгадуєте, то e, так як я вже сказав, треба почекати до мою до кінця. jej rekrutacji top to jest w bo no tam CA idę tam pierwszy round, drugi, trzeci i tak i wjazd za to, tody prosto pod dywiz i można będzie bardziej detalno to oceniować. Szczególnie ma być odne zauważenia nas e, takóż często pytają e, czy nie można było troszkę jakoś po innym sposobie to zrobić, to na przykład, w następnym roku tylko wszyscy ci, ci, ci zaprowadzić, a to nie odpowiada pryncypam? migracyjnej polityki zaprowadzonej naszym urządom dla nas duże ważne tak jak ja powiedziałem pośród tychowiżowego skandalu dla nas duże ważne żeby usprawniono wziąć pod kontrolę migracyjne procesy a dosyć ochodni mamy mają jak i osobliwie prywatny wuzy D, jaki ma być ciekawo, zesnowany także z Ukrainy, e, jaki, w jakich duże bachato i nienoziemcy, faryvejna wszczerpanie jest bardzo niskie. Oczywiście, to takie od, wypadki, no też taki on jest. I e, tomu e, prosto w wszyscy instrumenty były zaprowadzone w tym roku. Ja myślę już, że w następnym roku, kiedy w wszystkim będzie wiadomo, co i jak. А треба раніше оформити, просто вже таких питань не буде. Сподіваємося на це. Tak, <laughs> Наприклад, orki. щоб отримати державний сертифікат, так насправді найкращим рішенням було би рік за до вступу його складати іспит. Тобто складати його, знати мову, вже на рівні Б 2 mm -hmm. в червні. E, Перед e, роком вступу, тому що, ну, по-перше, реєстрація два місяці перед іспитом, Пізніше, десь 3-4 місяці ми чекаємо на результати, ще місяць на сам сертифікат. А якщо не складно, то e, це сценарій, який, думаю, можна придумати. Особливо e, треба мати на увазі, що студенти вони не залишаються самі, тому що no, є студент, який хоче. Na się w tym czy innym polskim wuź, ja jest tako wóz, jaki chocze, tak. żeby ten student tam tam popał i tomu ja duma już, że za w jakiś pilnym zusiliam, się, jak się jest w ja jak je w tym czy innym wypadku jak je jakieś obmierzenia problemy, szoje za późno jest ja to z wspólnymi usługami i także dzięki temu komunikatu, jaki my przekazaliśmy uh -huh. do polskich wózów, e, to wszyscy te wyzwania będą rozwiązani. A powiedz mi, proszę, jeśli ktoś nie zna nie na tym poziomie, to też jest taka możliwość, żeby taki wstępnik zakończył liczny kurs przy jednym z uniwersytetów. Ale ten liczny kurs przygotowywania ma mieć akredytację NAWA i na dzisiejszy dzień tylko 9 uniwersytetów w Polsce tą akredytację mają. Czy będą zwiększone się ciągły tych uniwersytetów? E, Znajecie, to jest zawsze pytanie do rektorów. Bo jeszcze raz w Polsce wózy wony autonomiczny, to, że wony przyjmują tu w ramkach istniejących e, zakłonów, wony przyjmują decyzje, co wony robi tymut czy nie robi mhm. tymut. Wszystkich znają, czy polskie wózy, jak jest jakaś potrzeba, to wony będą zwiększać e, kilkis tych e, programów. А чи були якісь оцінки, прогнози, як це змі... як ці зміни вплинуть на рівень на кількість іноземців в системах вищої освіти Польщі? Думаю, тут треба почекати, так як я сказав, до, до кінця цієї рекрутації, і тоді в нас будуть статистичні дані цієї і ще може наступної навіть, тому що ця ще півнавпіл була, якби університети перевіряли в липні так. рівень знань до кінця липня, дійсно, це важливо, що ви сказали. Що якщо хтось... zakończył, wstych, jakż się w wstych takoż. tak, tak, tak. E, i ludyna wstychła, zakończyć rekrutacyjną procedurę do końca lipnia i jągo zarachowali do liczba studentów, to wtedy e, nie ma obowiązku e, potwierdzenia e, znania mowy oficjalnym certyfikatem, Tobto, e, no jak wóz pracował efektywnie i jako student uh, szybko wybrał, czy mu udało się uh, w pierwszym raundzie, ehm, успішно stać studentom, to to mówi nie w niej takich problemów, co wсім nie mają. To w Polsce ma dostęp do bezkosztownej oswity? jak się mówimy o przynozencji wyższej W Polsce bezkosztowna oswita w pryncypi wona uh, dostępna dla chromadian jak i nauczają się w dorzędzwnych, publicznych, mówimy o wózach na polsko programach. To, to jak się Polak wydał, że winie, że na się na to mu w zasadzie że trzeba płacić. Uh -huh. Czy jak się winie w, w prywatny wóz, to mu tak samo trzeba płacić. Kto jeszcze? chromadiany innych krajów Europejskiego Zjednoczenia, jak się wony na wczarcie mówią polsko-jumowiu. E, Biajenci. Inozemcy, w jakich, na przykład, prawo na postyjne pożywania w Polsce, pożywania w Polsce, czy w Europejskim Sojuszu. Ludzie, w jakich jest e, karta Polaka. E, tak, Ukraińcy, jak i z innych e, krajów. I w końcu, jak mówimy o chromadian e, Ukrainy, ce także studenci, jaki przyjechały do Polski, po 24 lutego 2022 roku w Polsce jest teraz więcej jak 40 tysięcy um, ukraińskich studentów, gdzieś połowa mniej więcej um, ma bezpłatny dostęp do nauczania w Polsce w ramach um, tego, co my nazywamy specjalnym zakonu o pomocy um, Ukraińcom. Коли власне ці зміни відбувалися, то багато було в українському ком'юніті питань розмов про те, що можливо хочуть таким чином обмежити доступ українцям до освіти. Натомість, ми коли аналізували зі своєю командою, то ми прийшли до висновку, що українці насправді мають дуже добру ситуацію. Що ви про це думаєте? Бо ми добре маємо підтвердити рівень мови, але не треба нострифікувати дестату свідоцтва, не треба складати вступних іспитів з різних предметів, як, наприклад, комусь з інших країн. Не теж українець може приїхати до Польщі особисто подати документ або приїхати на іспит. Bez ja dума już o tej wizowej zakonie. Wini so wsiem nebuf, jak się tak muszę skazać, naprądomowany protiv ukraińskich studentów. W nascia, czyt, tej skandal, Win pierwsza wse widbuvawcia des w krajach Afryki czy półdnoyo Azji. Wciąż taki, tak jak ja skazałem, jest także D, jak i w Polsce, prywatne wózy, gdzie na przykład rywe ninozemców w większości Ukraińców, kilkadziesięciu Niemców mają na uwadze, te 90%, to znaczy mało Polaków, większość Niemców i większość z nich to Ukraińcy ryweń nauczania niski dużo czas to online i z takimi problemami my także chcemy chcemy i mamy burotyśia ja? a co do ukraińców to wy prawidłowo skazali że w porównaniu z z mieszkańcami Białorusi, Indii, Azerbejdżanu to, sytuacja Ukraińców na Sovsimkasza to muszą faktycznie B2C odynoki dokument, jaki trzeba jakoś potwierdzić, otrzymać w ramach rekrutacji. I może się takie pytanie na temat polskich świadectw, polskich dyplomów, czy one wy wyznają się w innych krajach, w jakich? Pytanie tych, kto Obraje, w jakiej krainie otrzymał wto I hmm. na przykład, ty też na Polsce. Polska jej członkom jest to, to nasze dokumenty widz w europejską Sojuszu. sojuszy. W też takich, udej jakich wypadkach na przykład medyczny studi, jaki jest ja Hadowaf, wony, także widz się w połączonych sztatach. I dlatego do Polski przyjeżdżają wielu inozemców, i ja tu nie mają na uwadze Ukraińców, bo tak jak ja już ich w ogóle było w polskich uniwersytetach, ale do nas przyjeżdżają studenci prawie z całego świata, z Australii, z Nowej Zelandii i tak żeby u Polski, e, często angielską mową, to znaczy za swoje koszty, nauczać się, a później e, pracowali lekarzami w zachodniej Europie czy w USA, jeśli porównywamy to koszty za medyczne studia, angielską umowę i w Polsce, to około 20-25% kosztów w USA. To znaczy, że otrzymujesz harną oswitu za sofsim niewielkie koszty, a później ty możesz pracować lekarzem w wielu krajach świata. To może jeszcze te kilka słów, poważania dla najbudnich wstępników, czemu warto przyjechać do polskiego uniwersytetu, bratu, do w, w Polsce na się zwrócić uwagę. Wprawdzie zawsze warto przyjechać do Polszczy, W nas wysokiej rynek spokojna kraina. My, susidy, to także takoż prosto lepsze, szybciej przyjechać z Ukrainy w Polszczu, z Polski w um, Ukrainę. E, taki trzeba dziś zwracać uwagę na dejakie pytania. E, przede wszystkim e, jaki uniwersytet e, ty masz obraty? W nas jest dejakie duże, harne wózy, jak i w różnych międzynarodowych rankingach i w nas jest także inne wyższe nauczalny zakłady, ich rywień nie są wszystkim odpowiadają międzynarodowym zachodnim standardom. I co to, że prosto można tej rywej przewrnuty w nas jest, na przykład taki Cię font, fundy, журнал perspektywy, jaki periodyczną rozrabia lizny różne opytowania, rankingi i toższość. To, to no trzeba być uważnym, kiedy ty uniwersytet wybierasz. No i drugie pytania, co oczywiście no, jak jaku e, programu nauczania ty obraw. My tu choworili pro medyczne studie. Ciebe sumnie wif. No wiesz, kolistate studentom medycznych studiów i pizniejsze też ciężko i zakończyć Ale jakże ty zakończył, ty że może wstać lekarzem, w tebe duże harna profesja i duże harna zarpłata. tak? I jeń trzy programy na jaki lekko popasty, lekko zakończyć tylko późniejsze w tebie profesjonalne perspektywy i taką zapłata na całkiem, e, e, ma być niższa. I to też trzeba te mieć na uwadze. Szczególnie o że teraz. Sytuacja, e, pytanie pracowłasztowania to, co e, zmienia się bardzo szybko, bardzo dynamiczno. Osobiście tutaj holowna przyczyna, to oczywiście no, sztuczny intelekt. To, my nie znamy dobrze, i e, to nie stosuje się tylko Was, studentów, ale się także nas, jak e, wykładowców, jak e, pracowników ministerstwa, my nie znamy dobrze, jaka będzie sytuacja przez 5, 10, 15 roków. i i to też trzeba mieć na uwadze. Пане вице-міністра, дуже дякую за розмову. Дякую дуже. Дякую. Дякую. А я сподіваюся, що вам сподобалося це інтерв'ю. Ми дуже старалися. Будь ласка, підпишіться на наш канал, дайте вподобайку, залиште коментар під цим відео. Так ми зможемо створювати більше корисного контенту для вас. Всім дякую за увагу і до швидкої зустрічі. Всім па-па!